Szczepan, pełen łaski i męstwa, czynił cuda i znaki wielkie wśród ludu. To też wystąpili niektórzy z synagogi zwanej Wyzwoleńców, Cyrenejczyków, Aleksandryjczyków i tych, którzy byli z Kylikii i Azji, aby rozprawiać ze Szczepanem. A nie mogli oprzeć się mądrości i duchowi, w jakim mówił. A słuchając tego, gniewem zadrżały ich serca i zgrzytali zębami na niego. A będąc pełen Ducha Świętego i patrząc w niebo, Szczepan ujrzał chwałę Bożą i Jezusa stojącego po prawicy Bożej. I rzekł: oto widzę niebiosa otwarte i Syna Człowieczego stojącego na prawicy Bożej. A krzycząc głos, głosem wielkim, zatkali sobie uszy i wszyscy razem rzucili się na niego. I wyrzuciwszy go z miasta, kamienowali, a świadkowie złożyli szaty swoje u stóp młodzieńca zwanego Szawłem. I kamienowali Szczepana, który modlił się, mówiąc: Panie Jezu, przyjmij ducha mojego. A padłszy na kolana, wołał głosem wielkim, mówiąc: Panie, nie policz im tego grzechu. A gdy to powiedział, zasnął w Panu. Tyle słów Ewangelii Świętej oraz Ewangelię Świętą według świętego Mateusza, który z uszanowania postaci słów Bożych wysłuchaj. Onego czasu <clears throat> mówił Jezus do uczonych w piśmie i faryzeuszy. Oto ja posyłam do was proroków i mędrców i uczonych w piśmie, a wielu z nich zabijecie i ukrzyżujecie, a innych ubiczujecie w synagogach waszych i będziecie ścigali z miasta do miasta, aż spadnie na was krew wszystkich sprawiedliwych, która rozlana jest na ziemi, od krwi sprawiedliwego Abla, aż do krwi Zachariasza, syna Barachiaszowego, którego zabiliście między świątynią a ołtarzem. Zaprawdę powiadam wam, spadnie to wszystko na to plemię. O Jeruzalem, Jeruzalem, który zabijasz proroków i kamieniujesz tych, którzy są do ciebie posłani. Ilekroć chciałem zgromadzić synów twoich, jako kokosz zgromadzi pisklęta pod swe skrzydła, a nie chciałeś. Oto zostanie wam dom wasz pusty. Albowiem powiadam wam, nie ujrzycie mnie odtąd, aż powiecie, błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie. Tyle słów Ewangelii Świętej przeznaczonych na dzień dzisiejszy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, święty Szczepan, Stefan w języku greckim, czyli ukoronowany, albo Stefanos, czyli korona, słusznie nazywa się właśnie Szczepanem. Pierwszy z męczenników, pierwszy z tych, którzy świadomie oddali życie za Chrystusa. Już expressis verbis za Niego. Nie tak jak niewiniątka, które będziemy wspominać za dwa dni, nie tak jak Jan Chrzciciel w imię wierności prawu naturalnemu, natomiast bezpośrednio za Jezusa i z powodu Jezusa, świadomie i dobrowolnie. Drodzy wierni, słowo męczennik w języku greckim, martyr, znaczy, znaczy świadek. Świadkowie, świadkowie czego? Świadkowie życia, śmierci, zmartwychwstania, mocy i nauki Jezusa Chrystusa. Tym byli męczennicy. Przez wszystkie wieki, od początku, od świętego Stefana aż do końca.
W porządku argumentacji, w porządku logicznym, największą wagę mają argumenty rozumowe, czyli takie, które opierają się na aksjomatach ludzkiego myślenia, czy w ogóle aksjomatach jakiegokolwiek logicznego myślenia i które wyprowadzają z tych aksjomatów bezpośrednio poprzez różne ciągi logiczne, niepowątpiewalne, wyprowadzają jakieś wnioski. Opierając się na zasadzie niesprzeczności i wyłączonego środka, dowodzimy pewne rzeczy. I przeciwko takim dowodom nie ma dyskusji. One są narzucające się same przez się. I to jest najważniejszy argument, jaki istnieje w jakiejkolwiek dyspucie. Czy to będzie polityczna, filozoficzna, teologiczna, jakakolwiek inna. Jest też argument naoczności. Widziałem na własne oczy i jestem święcie przekonany, że tak jest. Tego argumentu nie za bardzo da się przekazać innemu, bo inni, inny na te własne oczy nie widział. Trzecim argumentem, szczególnie teologicznym, jest argument z objawienia. On w teologii ma rację, jest równy, że tak powiem, temu argumentowi z rozumu. A zatem objawienie mówiło, mówi, że jest tak i tak, że świat został stworzony, że Jezus Chrystus jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem, a zatem jest to niepowątpiewalne. To jest argument teologiczny. Jest jeszcze jeden argument, tak zwany argument z autorytetu. Platon tak mówił, Arystoteles tak mówił, Kartezjusz tak mówił, nie wiem, Albert Einstein tak mówił, naukowcy tak zwani tak mówią. Argument z autorytetu. Nie jesteśmy pewni co do prawdziwości danego twierdzenia czy danych słów, ale słyszymy i widzimy, że ludzie, których szanujemy, obdarzeni autorytetem, mówią, że tak jest. Święty Tomasz mówi, że ziemia jest kulą na przykład. A zatem z autorytetu przyjmujemy, tak, ziemia jest kulą. Nawet jeśli sami nie jesteśmy w stanie wymyślić najmniejszego dowodu na tą kulistość ziemi. A tak zazwyczaj jest. Ten argument jest najsłabszy w porządku, w porządku logicznym, najsłabszy w porządku dyskusji. Ale można zwiększyć jego wagę. I tym zajmowali się, tak można to powiedzieć, męczennicy. Oto męczennicy stawiali na, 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 na szali, oprócz, nazwijmy to, swojego autorytetu i autorytetu innych chrześcijan, stawiali własne życie. Przelewali własną krew. Argumentem z autorytetu było życie i nauka apostolska. Już nie mówimy o cudach i, i, i proroctwach, mówimy o samym, o samym twierdzeniu, o samym głoszeniu i wadze, jaką do tego głoszenia przywiązywali apostołowie. Apostołowie zapłacili krwią dobrowolnie i świadomie za te słowa, które głosili. Byli do nich tak przekonani, że spokojnym sercem, z błogosławieństwem na uszach wyciągali swoje ręce na krzyż, jak święty Piotr czy święty Andrzej, dali się żywcem obedrzeć ze skóry, jak na przykład święty Mateusz. Byli przekonani do tego, co głoszą i swoim życiem świadczyli o prawdzie tego, co głoszą.
Rzym, stary i mądry Rzym, który w tamtych czasach utożsamiony był właściwie z pępkiem świata, a może całym wszechświatem. Rzym miał do, do, duże doświadczenie w religioznawstwie, można powiedzieć. Znał się świetnie na religiach. W tamtych czasach mnóstwo było religii, które obiecywały zbawienie, uwolnienie z okowów tego świata, wyższy poziom egzystencji, jakąś głębię niedostępną dla, dla innych. Były tak zwane religie misteryjne, bardzo popularna wśród żołnierzy rzymskich e, e, religia Mitry, kult Mitry, czy misteria Mitry nawet. Popularny był kult Izydy i Ozyrysa, e, oczywiście misteria eleuzyjskie. Wszystkie one prowadziły albo obiecywały, że prowadzą ku jakimś wyższym światom, ku szczęściu, ku, ku zbawieniu, ku wyzwoleniu z ograniczeń tego świata. Obiecywały przede wszystkim nieśmiertelność, bezpieczeństwo w tej nieśmiertelności. Rzym był bardzo doświadczony w rozróżnianiu różnych religii. I kiedy przyszła nowa religia i mówiła, Jezus Chrystus jest jedyną drogą, a cała ta reszta to jest bełkot demonów i nic więcej. To Rzym powiedział tak, sprawdzam, zobaczymy, ile twoje słowa są warte, o głosicielu nowej nauki. I zaczął sprawdzać, zaczął testować jakość nowej religii. Krzyżem, szczypcami, ogniem, torturami, strącaniem z wysokości, łamaniem kości, zniszczeniem całych, całych, całych populacji. Ogniem i mieczem próbował przez trzysta lat jakość nowej nauki. I oto przez trzysta lat ta jakość, ta nauka była gotowa kolejne życie oddać. I kolejne pokolenia męczenników szły jeden za drugim, oddawały życie za prawdę swojej wiary. Widzieli, cośmy widzieli i dotykali, o czym nie możemy nie mówić. Tak pisze święty Jan. Myśmy to widzieli, myśmy rozmawiali z tym, który, z słowem, które stało się ciałem. Nie możemy mówić inaczej niż było, niż widzieliśmy. Nie możeliśmy mówić inaczej niż, niż, niż dotykaliśmy, niż czuliśmy. Rozmawialiśmy ze zmartwychwstałym. Przecież to jest pewnik. I ta pewność, ten pewnik i to, że położyli życie na szali, przekonało Rzym. Rzym w końcu z ulgą, z nieskrywaną ulgą powiedział tak, wierzę wam. Nareszcie znalazłem to, czego szukałem, a czego nie mogłem znaleźć we wszystkich innych religiach. Znalazłem prawdę. Tak męczennicy pokonali Rzym, uratowali Rzym. Kiedy święty Szczepan idzie do synagogi Cyrenejczyków, Aleksandryjczyków i całej reszty, czy idzie tam rzucać im w twarz swoją religię, z dumą żegnać się przed nimi, patrzcie psy, ja jestem chrześcijaninem, ja jestem zbawiony? Nie, on idzie tam ratować ludzi. On nie żegna się przed każdym krzyżem tylko po to, żeby ludzie zobaczyli. Nie żegna się, że tak powiem, na przekór całym, całemu społeczeństwu. Nie, nie pokazuje Chrystusa po prostu, żeby jakoś, nie wiem, odwagą własną się popisać, czymkolwiek innym. Nie jest psychopatą i nie jest wariatem, nie jest jakimś maniakiem religijnym. Mówi spokojnie, przekonuje.
Świadczy. Mówi, widzę, widzę Boga stojącego po prawicy Ojca. Widzę Chrystusa. Stoi tam. A jaka relacja, relacja była tych, reakcja tych ludzi, do których poszedł? Zatkali sobie uszy, zaczęli wyć ze złości, zgrzytać zębami, zachowywali się jak opętani. On po prostu mówił, a ci tak zwani racjonaliści, ludzie rozsądni, ludzie twardo stąpający po ziemi, jakby dostali szału. Pianę z pyska toczyli. Tu spokojne świadectwo, a tu szał, nienawiść, zatykanie sobie uszu, cyrk na, ki- na kiju, można powiedzieć. Jaka reakcja? Bardzo podobna do tego, co dzisiaj. Wystarczy powiedzieć Jezus Chrystus, od razu piana z pyska. Kto tu jest nierozsądny? Kto tu jest nieroztropny? Można by zadać pytanie, ale ubocznie, bo to nie jest najważniejsze dzisiaj. Szczepan poszedł do, do ludzi, poszedł ich ratować. I to też jest sekret męczenników. Oni nie szli się popisać własną wiarą. Oni nie występowali z dumem tylko po to, żeby, no nie wiem, uratować chociażby własne dusze. Mieli tam coś więcej, tam było coś więcej. I to coś więcej pozwalało im też wytrwać. W te męki, te tortury, te szyderstwa, te upokorzenia, często gorsze niż, niż fizyczna przemoc. Oni szli ratować tych ludzi opętanych tą złością, ślepotą, nienawiścią. Oni ich ratowali, wyciągali ich z tego błota, w którym byli. Przekonywali cierpliwie, byli tam przy nich i przekazywali, oddając życia, traktując te swoje diamenty jak, jak, jak zwykły piasek. To, co mieli najcenniejsze, rzucali no właśnie jak, jak diamenty przez wieprze. Pokazywali cierpliwie, bez nienawiści, bez gniewu. Uwierzcie, tu jest zbawienie, zaufajcie, wyrzeknijcie się tego zła. I w końcu wygrali. I święty Szczepan też w końcu wygrał. Między kamieniującymi Szczepana był człowiek, młodzieniec zwany Szawłem. To był przecież święty Paweł, który później stał się apostołem pogan. Szczepan wygrał przynajmniej jedną duszę z tamtej bandy. Przez to, że nie przeklął, przez to, że nie popisywał się własną odwagą, nie poszedł tam umrzeć, poszedł tam ratować ludzi. A ceną za to ratunek była śmierć. To była jego motywacja i uratował być może więcej z tamtych. Taka jest misja męczenników, taka jest misja chrześcijan. Dlatego mówimy o Chrystusie. Dlatego żegnamy się przy krzyżach, przy przydrożnych, przed posiłkiem. Dlatego podsuwamy różne książki, które zazwyczaj lądują w śmietnikach albo na półkach gdzieś zakurzone. Podsuwamy, mówimy, żegnamy się, bo chcemy im dać szansę. Choćby ceną było nasze życie. Ale tutaj wielki znak zapytania, czy warto umrzeć za coś, co traktuje się za półmit, za jakąś w sumie niepewną historię? Jak to było z tym Chrystusem? Rozmnożył te chleby na pustyni, czy nie? Co z tymi rybami? Mówił to, co mówił, czy to jest jakaś licencja poetyka ewangelistów? Jak taki Jan po sześćdziesięciu latach mógł pamiętać, co Chrystus powiedział? Na pewno coś włożył od siebie w jego słowa. Wezwanie, by świadczyć o Chrystusie, jest wezwaniem do tego, by poznać Chrystusa, bo kto odda życie za pół mit? Kto odda, odda życie za niepewność, za, za to w sumie nie wiem, jak jest.
Cośmy widzieli, czegośmy doznali, czegośmy dotykali, co przemieniło, przemieniło nasze życia, to świadczymy. I z tym idziemy do innych. A zatem wezwanie do męczeństwa jest wezwaniem przede wszystkim do przemiany własnego życia. I wtedy, wtedy okazji i do rzeczy wielkich, i do rzeczy małych, i do rzeczy świętych, ukrytych i jawnych będzie bardzo dużo. I wtedy jeszcze raz być może wyrwie się kilka dusz z tej ciemności, w której przebywają. Które nazywają normalnością, racjonalizmem, nie wiem, zdrowym rozsądkiem. A przecież to jest głupota, opętanie i ciemność i nic więcej. Powtarzam, widać po tym pianie z pyska toczonej, jak tylko się pojawi imię Jezus wśród nich. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.